Cześć, siemano, piąteczka, mordeczki, z tej strony Dragon się wkłania i oto wyczekiwany odcinek ze wschodniej, który no po prostu chyba wasza ulubiona seria jest, ja nie wiem. Czy nie?
No mi się wydaje, że możliwość taka jest.
No właśnie. Jest z nami dzisiaj Koliz.
Dzień doberek.
I gdzieś tam jeszcze wyjdziemy sobie na drogę, chyba powinien lecieć Seba. O, leci pięknie Deutschem. By światła chociaż zapalił, a nie na kogucie tylko lecisz. A nie, dobra.
Zamknąłeś te...
Zapalił, skubaniutki. Dobra, my sobie lecimy dzisiaj z akcją prasowanie. Sąsiad tutaj zajeżdża od tyłu.
No właśnie.
<laughs> Nie wiem, jak ty przejedziesz przez tego. Cześć, sąsiad.
Dobry.
A cześć, cześć.
Tak, nie wiem, jak ty tamtędy przejedziesz przez tamte... No ale dobra.
No wjechałem po prostu.
<laughs> Dobra. Dzisiaj Koliz będzie prasował swoim ciągniczkiem i z prasą. Tam w razie czego to siatkę masz tam z tyłu, nie?
Tak, słomę Damiana.
Jakby ci zbrakło.
W razie czego mogę przyjechać z przyczepą jakimś i pomóc wam.
Tak, już mam.
Tam drugą przyczepę mam niestety zapełnioną, musiałoby się jakoś zdjąć je.
To ja mogę jakąś jechać i wykupować i mogę swoją przyjechać.
Dobra, to już jadę pracować powoli.
Dobra, to leć, leć.
A którą masz?
Tutaj. Mówię wam, co tu się stało. To jest ciągnik na testy. Prawdopodobnie w następnych odcineczkach będziemy sobie testować. Ewentualnie jeszcze pod koniec sobie przetestujemy jeden ciągnik, który w złą stronę pojechałeś, no ale dobra. <laughs> Tak na marginesie.
O, dobra, to ja tu zawrócę. Nie, bo mi się pomyliło.
To jest ciągnik na testy. Deutz-Fahr 6250 TV. Taki mi przysłali. Przysłali mi jeszcze Valtrę i przysłali mi jeszcze Maseja. Maseja możecie kojarzyć z live'ów. No i co? Zastanawiam się nad kupnem na jesieni, będą prawdopodobnie już właśnie... Co mi trąbisz tam? Jedź tam prasować.
Sąsiad.
Będą właśnie nowe nabytki w roli głównej ciągnik, bo najbardziej nastawiam się na ciągnik i na pług. To są dwa moje takie priorytety. No i może ewentualnie jakieś pole. Ale tutaj się będę zastanawiał właśnie nad tymi trzema ciągnikami. Może pod koniec zobaczycie je w akcji, chociaż jeden z nich. No i co? Mały trochę bajzel jest na tej gospodarce, bo tutaj za krzakami stoi 6930 premium. Tam stoi Zasławka. Tam sąsiad właśnie stoi dojcem małym. Kot lata jako opętany. Dobra, my w sumie już możemy lecieć tam na te pole.
Sąsiad.
No, gdzie ty jesteś, sąsiad?
A ty masz jakąś przyczepę jednak, no, czy nie? Bo bym przyjechał.
Pustą?
No, żeby na belki. To bym pojechał tu.
Na belki? No właśnie nie mam, sąsiad. Bo już tam big bagi jeszcze stoją z nawozów, więc jeszcze ich nie rozładowałem.
A dużo będzie? Bo bym z pełną dużycą przyjechał.
Nie wiem, ty masz dłużycę?
No.
No to możesz przyjechać dłużycą, zależy czy mi się... Nie no, wszystko mi się nie zmieści. Dobra, a my sobie już lecimy tam... Do przodu, nie do tyłu ja chcę. My sobie lecimy na pole. Sąsiad, ty tam...
Sąsiad,
No.
No.
zobacz naszą grupę.
Co? Weź sąsiad zejdź, bo ja cię tu widłami dźgnę.
Już, moment.
Sąsiad. Ty to latasz jak wściekły. Dobra, kieruneczek musi być. Nie wiem czemu sąsiad ty tą pronarkę. Sąsiad, ty masz dobre. Ty, ja na jesieni chcę tą pronarkę wypożyczyć, sąsiad.
Dobra, ale sąsiad, zobacz naszą grupę prywatną.
Prywatną? Zaraz ja to zobaczę. Coś ty tu wykminił. <laughs> No, sąsiad, nie ma takich tego transakcji. <laughs> Niestety. Nie ma jak.
Sąsiad, mam problem.
Nie możesz wyjechać.
Nie, nie zawracaj, nawet nie pracuję, robię teraz.
A może jednak ja tam powinienem <laughs> zawrócić.
To będzie bardzo...
O Jezus Maria! Belka się stoczy! Ty,
Belka się stoczy.
Koli, chodź na chwilę tu.
Koliz, chodź tu zobaczyć.
Co tam się stało?
Chodź.
Koliz, chodź na chwilę do Deutz-Fahra.
Nie no, ja muszę tam podejść.
Chodź najpierw do John Deere'a. W ogóle belka się stoczyła tutaj, nie?
Tylko czekaj, bo mi...
Na sam dół, na drogę. Ja tak myślę, co to tak leci takiego tego białego?
O kurde!
A to zleciało.
Jakim cudem?
I to wyleciało po prostu, nie? Nabiło się na widły.
No właśnie, no to nieźle. Ale fajna teksturka tych belek, strasznie mi się podoba.
No. Nie wiem, co tamten wymyślił. No i teraz nie podjadę, no.
No ja też nie podjadę już, sąsiad.
Czekaj, bo mi się coś tu... O.
Koliz, chodź do Deutz-Fahra. Zaraz się odrąbało.
Dobra, muszę prasować, bo terminy gonią.
O Jezus, mój dyszel.
Zaraz deszcz będzie padał, będzie po prasowaniu.
A tutaj tak drogę ktoś porył.
Ojej.
Ja nie wiem w ogóle.
Damian, masz hol?
Co?
Masz hol?
Znowu wyciąganie. No trzymaj tam mnie, bo nie wytrzymię.
Bo ja do tyłu nie mam ochoty cofać z dwoma. Byś wziął tym nowym, tym dużym Deutz-Fahrem swoim.
Zaraz tutaj... Czekaj, Koliz, bo tu... No to tak... Jakie... Idźcie wy wszyscy w chorobu jasnu. Czekaj.
Co?
No co, wrąbał się tego. Dobra.
Byś wziął tego dużego i...
A nie, czekaj właśnie. Gdzie John Deere? Jezuśku, no... Na drugim gospodarstwie mam hol.
Nie no, widzicie? <laughs>
<laughs> Tak.
Ktoś weź mu powiedz, że tak.
Tak.
Tak, nagrywamy, tylko jesteś wyciszony.
Zaraz cię odciszę, czekaj. A chociaż nie, nie mogę.
Czego ja zobaczę?
Nie, bo ja muszę.
Halo?
Dobra, mam hol. No niestety, sorry, ale nie mogę wyjść. Czekaj, gdzie to jest? A! Teraz nie widzę tego, jak to wziąć. A, to z drugiej strony musi być w takim układzie. Super. No i od razu, no. Ach, ty to jesteś sierota Seba, no.
No przetestujesz przynajmniej ciągnik. Adrian, nie patrz, co tam jest dalej. Nie patrz, co tam się dzieje z Deutz-Fahrem. Czemu on tak stoi, nie pytaj. Tam mój dalej stoi. Tam, tam.
Weźcie ktoś tu, czekajcie.
Już idę.
No, nie mogę złapać tego hola. Wyciągnąć tego żelastwa.
O, to ja dam radę.
O, dobra, już.
O.
Dobra. To chyba... Czekaj, weź ktoś tam podczep. Dobra, już. O Jezus Maria. Nieznany wypadł mi stąd. Co za dzban. No jeszcze... A i tam stoi ogólnie Valtra z talerzówką też na testach. Ale no nie no. No zawsze na tych odcinkach. <laughs> Dużo masz sprasowanego, Koliz.
No trochę. Nie, nie aż tak dużo.
No bo do tyłu się nie da wycofać i już wolę do przodu jechać.
Co, mam ci od przodu zaczepić?
Nie.
Tak.
Nagrywamy.
<laughs> Czekaj tam. Pięcie? Nie.
No.
Czekaj, czekaj, bo ja tu... S.
Dzień dobry.
Dzień dobry. O, stój! Stój, stój, stój.
Dzień dobry, YouTube.
Czekajcie. Czekaj, muszę aż miniaturkę zrobić z tego, nie?
No to ja idę.
Który zmienił głos?
Pozdrawiam.
To Piotr.
A, Piotr.
Idzie. Troszeczkę poszło.
Czekaj, wejdź do tyłu, wejdź do tyłu, wejdź do tyłu, wejdź do tyłu.
Sąsiadzi
No z tego sprasowania to gnici. Do przodu!
Jak z prasowania nici, ja prasuję.
Znaczy ze zbierania, co ja gadam.
Co wy tam odwaliliście? Ja to nie wiem.
O, idzie, idzie.
Zawsze coś odwalić musicie.
No to Seba musi odwalić.
Dobra, poszli. No, czepiaj się.
Jak zwykle.
Ja to tam prasuję i się nie przejmuję tam. W cholerze.
No ja
Sąsiad, to dasz mi ten?
Telefon wyłączyłem. Telefon wyłączyłem, żadnemu sąsiadowi nie pomagam. No.
Sąsiad, to masz tam trochę pożyczyć?
No nie, jak? Z czego? O super, ile tych belek tutaj jest. Ugh. Super, po prostu to co trzeba mi było.
A nie.
<laughs> Kurna, jaki ty silny, ja pierdzielę. <laughs> Belkę wziął, podniósł, kurna.
Tak się robi, a nie.
Nawet plecy nie strzykły.
No. Czekaj, bo ja tu muszę jakoś się tak dobrze ustawić z tym.
Ja to się nie opierdzielam, ja to robię.
No właśnie, inni się...
To ja sąsiad, ja zaraz przyjadę dużycą.
Dobra.
Tylko jadę wykipować.
Co za... Dobra, ładujemy to, bo to...
No myślałem, że tam nie ma takiej górki.
Co?
Dlatego tak się puściłem. Myślałem, że nie ma takiej górki tam.
No jasne, to trzeba patrzeć, co się robi, a nie... <laughs> To jest...
Oj tam.
To...
Przetestowałeś przynajmniej ciągnik.
No właśnie, ale to nie do takich testów miał być ciągnik, okej? Jak się dowiedzą ci tam z Komonia...
Właśnie filmik nagrywasz. Ja chyba im podeślę.
Jak się dowiedzą ci z Komonia, że ja coś takiego odwalam, to wiesz.
Damian, nie żeby coś, ale chyba będę musiał im podesłać.
O ty kurna, świnio buczungurańska.
<laughs> Nie no, żartuję. Nie no, żartuję.
Dobra, miejmy nadzieję, że... O! Dobra, no jedź do przodu. O. Buena perfekta. O. No i co, moi drodzy?
Damian ci nie mógł.
Drodzy widzowie, ja tutaj się wyciszę i będzie po prostu no, przyspieszony czas, a...
Dawid.
<laughs> Powiedz, że ten hol jest tego. Dobra, nieważne, robimy po prostu timelapsa.
Tak, to jest świetny plan.
Jezus Maria.
A teraz nie wyjdę, no. Chyba że cięcie zrobię takie szybkie, ale to nie ma sensu. Jak parę belek po prostu ułożę i wtedy go odciszę. Nie wiem, co ma sens, ale...
No to.
Koliz słyszy, co on tam mówi, czy nie? Bo...
Nie, nie właśnie, bo kurde prasuję.
Chociaż mógłbyś mi tego relacjonować, co on tam gada, nie?
Ja słyszę go. W razie czego.
O, i co on tam gada?
Ja zaraz odciszę.
Na razie, no płaczę tak jakby. Udaję, że płaczę, <laughs> że nie słyszę tego.
Co tu robisz? Ile tych belek już tam naprasowałeś?
Już się kłócił babką.
No nie wiem, trochę będzie tak. Tak koło 15, nie, więcej trochę. Mniej niż 20.
Kurczę, już? Wow.
A co, pronarkę byś chciał pożyczyć? Potem?
Ale to już na jesień, nie? Jak będzie.
A do czego?
A, zobacz. Ja jestem tajemniczy.
No Damian jest tajemniczy.
Dobra, ja sobie fędziorem przyjadę tam do was.
Jezu, czekaj, lag.
Dobra mordy, witamy się z wami po tak jakby dłuższej przerwie. Przyjechała pomoc techniczna. O Jezu, nie piłuj tak tego John Deere'a.
No, witam.
Koliz już tutaj sprasował nam
Nie, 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 bo
Halo?
słomę.
ja go tutaj podgrzać musiałem, wiesz.
No.
Halo, halo.
Już podpinam ci, już, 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 już. Proszę.
Już tutaj wszystko sprasowałem, teraz lecę koło mojego domu, chłopaki też niedługo przyjadą, więc muszę zapierdzielać.
Tak, więc my tutaj... Dobra, Koliz, to już lećmy tam za jakąś godzinkę, półtorej cię tam widzimy.
No ja już będę leciał. Dobra.
Tutaj ty, Seba, leć sobie do Koliza, wyładuj to.
Ja.
Koliz ci zresztą powie gdzie, a ja będę, w sumie zostanę tutaj sam i będę sobie ładował na dłużycę.
Ja sobie tylko na załączyłem, żeby przed nim skręcać.
Nie zostaniesz.
No jedź!
Jedź, jedź.
A dziękuję, dziękuję. Ty, błotnik mi zarąbali przez ten prostój. Co za typy? Błotniki mi... Nie no.
Nie, czekaj, ja go mam w tym. Wiesz, na przyczepie, żebym go zostawił. Zaraz ci go tam dam.
Koliz, to jedziemy. Jadę z czemu?
No, to chociaż tyle. Tylko błagam cię, nie wywalcie się. Bo nie chcę was wyciągnąć.
Koliz, proszę nie. Koliz, proszę nie.
Nie, czekaj, bo mnie lag złapał.
Ja mam widły, więc... O Jezus.
Dobra, mordy.
O.
Dobra, ja jadę za kolisem, tak?
Czekaj, stój, Seba. Ej, nie rozjedźcie mnie.
Jezus Maria, co tu się dzieje?
Nie rozjedźcie mnie, chłopaki.
Jeju, jakie zamieszanie. Dobra, jedź Kolis.
Normalnie takie zamieszanie. No, słuchajcie, żniwa na wschodniej w pełni. Lecimy sobie na pełnej w sumie już prace pożniwne tak się powoli zaczynają.
Jezus, o Jezus.
Tutaj jeszcze ostatni żniw.
Czekaj, stój, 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 stój. Muszę ci... Błotnik chcę ci oddać.
<laughs> Płotnik chcę ci
O.
Co za złodzieje. O, dzięki.
Trzymaj. To ktoś mi go rzucił na przyczepę, jak na autosance był właśnie.
Czekaj, bo ty jedziesz tam.
Nie wiem, kto go tam wciął, z kamieniem.
No jedź, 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 puszczę cię. W sumie moja
Dzięki, aż migaczami mignęło.
O.
Czyli Koliz, ja mam jechać cały czas za tobą.
Tak. Tam gdzie moje gospo, to obok.
No to jadę i tak za tobą.
Tylko nie przez pola, Seba, błagam.
Nie, ja lecę tu.
Lecę, bo chcę, lecę, bo życie jest złe. Gdzie są pieniądze,
Jest on?
Nie, nie.
czy nie? Dobra, nie, nie będę.
Damian, nie.
What the fuck?
<laughs> Fałszować nie będę.
Nie tym razem.
What the fuck?
A ty jedziesz tam obok siebie teraz?
Już wiem, jakie będą moje początki tego.
Prasować?
Tak, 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 obok mnie, no.
Początki moich filmików, o Jezu.
Dobra, tylko mi potem powiesz, gdzie to wyładować mam.
Jakie będą? Z tą piosenką?
Nie, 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 oj panowie. Nie, nie, belka, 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 belka.
A to jest
Stój, ty. No belka mnie...